<clears throat> No dobra, co ja tu miałem zrobić? Pamiętam, dawno nie grałem, nie, nie pamiętam, co tu miałem zrobić. W sumie, żeby mi te snopki nie, nie wadziły, nie zajmowały miejsca, to mógłbym je gdzieś tu ładnie poustawiać. Tylko gdzie? A niech będą tu. Kurwa, tych snopków zebrałem więcej niż myślałem. W sumie jedna piramidka z żarciem, a tu jeszcze mi sporo zostało. No to robimy piramidkę number two. Ty, no jeszcze mam pełno, no co jest? To ile ja mam tego żarcia? Dobra, wykładanie terenu. Dobra, powiedzmy, że trzy piramidki, średnia, duża i malutka. A osiem snopków mogę mieć. Aha, ledwo wystawiłem snopki i już trzeba iść w kimę. No tak, zapomniałem, że on tutaj się kładzie trzy dni. No śpi! Kładź się do tego wyra. Jest, już mam cały stak tego towaru. Mam cały stak chleba. Z ośmiu. Z ośmiu snopków. Czy jest coś, co bym potrzebował nagminnie? Kilofa potrzebuję. Tak w sumie zdałem sobie sprawę, że ja przecież tu jeszcze kamienia nie zdobyłem. Może by tak tu gdzieś jakąś kopalnię se skonstruować? Jakąś taką fikuśną? Na przykład w tej górce zrobić? Zacząć? Aha, już zdobyłem kamień raz, wychodzi na to. Albo wiem, jak zrobimy. To było trochę szersze. Już tu coś mam. Co to jest? To chyba jest miedziucha, nie? Miedziucha. Czy miedziucha mi się przyda? Nie wiem, ale wziąć mogę. Schodzimy w głąb. Trzeba jakieś surowce poznajdować. O, na przykład taki węgielek. Ile tu tego węgla? Jak ja normalnie bogaty w węgiel będę. Dobra, schodzimy bardziej w głąb. Minimapka mi pokazuje, że gdzieś tu chyba są jakieś jaskinie. Coś zdobyłem, jakieś dziwne coś chyba. Andezyt. Okej. I zdobyłem jeszcze co? Granit. Ups, nie tak poszedłem. Ten granit to się chyba nie przydaje zbytnio do niczego. Słyszałem chyba potwora, ale głowy nie daje. Nie wiem, czy to jest taki dobry pomysł, żebym kopał się teraz w głąb, jak tu gdzieś słychać monstra. Od razu mówię, że ja nie zamierzam patrzeć na jakieś kordy, coś, żeby ten szukać diaksów koniecznie, oho, ho, ho, bo to wszyscy jak grają, to są tak spoceni na te diamenty, że to normalnie Re Rexona by nie pomogło. Ja tam jak trafię, to trafię, jak nie trafię, to nie trafię. Ja to będę musiał sobie schodki jakieś poustawiać. Pobudować schodki, żeby było szybciej i normalnie będzie gites. Ups. Czy w sumie tym, ta ruda się do czegoś przydaje? W sumie nie wiem. Orientuję się, że z tego na pewno da się zbudować Yy, piorunochron. Dobra, jest piecyk. Więc wrzucimy. Niech się przepoli. Kończy mi się kilof. Czy ja mam jeszcze tyle? Uuu, nie mam żelaza. <laughs> Żelazo mi siadło. Tu mam jeszcze jakiś żelazny. O, subcio. To idziemy dalej. Tam niech się przekopuje, a ja idę dalej. No, nawet się ładnie kamufluje. Jedymy, jedymy przed siebie. Jak prawdziwa kopara. Tu jest ziemia. Dlaczego tu jest ziemia? Czemu tu jest dyrt? Dobra, dyrt się skończył. Eureka. Kopiemy dalej. Kamień się też przyda. Yy, no i jeden pęk. Kilo w pęku jak nie jedna prezerwatywa w czasie imprezy. <laughs> Ale z tego co widzę po minimapie, to tutaj jest bardzo duża sieć korytarzy, które jak na razie wolałbym chyba uniknąć. Zdecydowanie. Jest żelazo! Całe szczęście. Trochę mało, ale lepsze to niż nic. Dobra, można znowu trochę w dół. Tu jest żwir. Żwirowisko tu się zaczyna. Uuu. Mm, takie taktyki. Ja to nie Bambi, tu już jakieś mechanizmy się zna. Aha, tu znowu będzie zapadało. Byleby nie natrafić na jakąś dziurę. Usłyszałem dziwny dźwięk. <laughs> Trochę się zesrałem się, nie powiem. Czemu to idzie akurat w tamtą stronę, gdzie był ten dźwięk? No ile tu tego węgla? Węg... Proszę, kilofie, nie pękaj. Aha. Nie pęknij, nie pęknij, nie pęknij, nie pęknij, nie pęk. Pff, teraz pęknij się tym powiem wstrząsłem. <laughs> Ja tu zbudowałem jaskinię, a tu już jakieś dziwne dźwięki. <laughs> Brr. Ale ledwo co kopalnia otwarta. Mm, jest noc. Trzeba iść spać. O, już mi coś tu. Nie mogę, gdy w pobliżu są potwory, no nie. Najgorzej. No nic. Jak są potwory, trzeba walczyć. Tu dużo jest! E, precz krasnalu! O nie! Nie! Jesus. No nie, znowu ten kurdupel. Precz. Te kurduple są najgorsze. Kurde, gonią mnie tu. Weź, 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 weź. Okej. No ty mały. Na najmniejsze trzeba uważać, bo te gnojki są naprawdę już. Ojeru, tam Edek. Dobra, nie patrz chujowi w oczy. Nie patrz mu w oczy. Nie patrz w te jego piękne, fioletowe oczy. Weź, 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 weź. Pająk do boju. Angard. Weź, weź, weź. Ile tu kliperów, Jesus. Jest tam te etki. Tych kliperów trzeba by się pozbywać, bo one będą, no nie, no nie mogą tu być te ogóry. Topik, chodź tu. Weź, nie wybuchaj. Weź, nie wybuchaj. Weź, nie wybuchaj. No i wybuch. Miałeś nie wybuchać. Weź, weź.
No nic, no, mistrzem walk to ja nie będę. Ty no, czy adermany nie powinny znikać? Jak się dzień robi? Nic mi tu nie wlazło? Nie, nic mi nie wlazło. Aha, jeszcze mogę miedziany klocek zrobić, tak. Dobrze, nie wiem, co mi da zrobienie miedzianego klocka, ale no, tu mam jeszcze do poprzepalania co się... Jak się przepali to ruda do końca. No teraz jak mi się jeszcze żelazo przepali, to w ogóle fajnie. A tu mam ochronę jakąś przed pociskami. Co? Edzio mi tu chyba świruje. A tam jest, tam, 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 tam. Tam jest cwaniak. Ale co on tu za akcję teleportacji urządza, to ja nie wiem. Mamy już trzy. Może jak na razie zrobię sobie dużo kamiennych rzeczy, a potem będę robił... W sumie teraz mam sześć sztab. Co ja mogę zrobić z sześciu sztabek? Mogę zrobić jakieś odzienie. Tylko jakie zrobić? Stać mnie na pewno na... na buty albo na czapkę. Dajemy czapkę. Ale ja jestem głupi! Przecież ja mam itemy. Dobra, nie było tematu. Czapka będzie na potem. A nie mogę sobie założyć tego na to na przykład. Tak, o, tak, o, tak, o, up, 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 up. Nie, nie mogę. Szkoda. No ale mam hełm w zapasie. <laughs> Zaklęte złote jabłko jeszcze mam. Aha, ja mam dwa razy tą ochronę. Łe! Aha, i tu mam jeszcze więcej snopków. W sumie mógłbym te snopki trochę pooświetlać, żeby mi się nic nie respiło na tym. Cyk, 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 pach. I teraz to będę w razie co widział z kilometr. Tajemnicza dziura? Dlaczego to tak wygląda? Może mi któryś Edek ukradł trochę żarcia? No ty kurwa złodzieju przebrzydy. Jeszcze będzie dzień, kiedy będę potężny, a wtedy to kurwa jak ci zdzielę, jak ci pierdolny. Dobra, będę tak całkowicie szczerym, to nie wiem, co by tu jeszcze dalej zrobić. Nie mam kompletnie pomysłu, co by tu porobić teraz jeszcze. Bo chatę mam, żarcia to mam pełno, więc jak na razie nawet farmy mi się nie opłaca. Jaskini jak na razie nie chcę schodzić. Zobaczymy, co tu jest wokół mnie. Z tego co widzę, jest dużo lasów, z czego bardzo się cieszę, bo to chociaż z, z braku drewna nie umrę. O, nawet jakieś zwierzoki tu są. Jezus, to jak się ładuje ten światek, to już w ogóle kosmos jest. Jest tu jakiś punkt widokowy, taki fajny, żebym mógł widzieć wszystko wokół. Powiedzmy, że to jest taka górka. I co my tu mamy? Tu mamy dżunglę, a tu mamy sosny, więcej sosen. To ciągle zapominam, na jaki klawisz było powiększenie map. O, na Zetkę. A, czyli bardziej w tamtym kierunku, tam jest też jakiś płaski teren. A tak wokół sam las. To trzeba będzie tam raz się przejść. Pszczółka. Bzzz. I tu druga pszczółka. Gucio i Maja normalnie, siema. Ciekawe co jak tak delikatnie pójdę w tamtą stronę. Może mi się odkryje, może tam coś jest. Tam jest dalej pustynia znowu. Aha, i tam jest polanka dalej. Jakie synchro. Eś, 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 eś. Eś, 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 eś. Sorry krowy, lecz tu chodzi o jedzenie. Są tu kurczaki, to są wszędzie zwierzęta. Jak ja tu będę mógł normalnie farmy robić. O, i jak to się ciekawie prezentuje. Random by szedł, by myślał, że o, jakaś osada, a tu patrzy, o, jeden domek na krzyż i same snopki z żarciem. I sobie pomyślał, mmm, jaki bogaty, kurwa, płacz, Halinka. Kurwa, kurwa, ile żarcia. Ja pierdolę. Pełno Glonów na morzu. Tej to gdzieś tutaj mogą być jakieś takie śmieszne tajemnice morskie. Tej w normalnie wpadłem na pomysł, przecież jak ja mam tyle rzeczy, w tym pajęczyn mam chyba pełno, to jak ja mogę wędkę zbudować? A, żebym normalnie miał pola, to bym był, za, to bym był wręcz zachwycony, że se pada, a tak tam średnio, ale mogę, czy mogę? Mogę? To chyba były trzy takie i dwie takie. Iś, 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 iś. Jest! Jest wędka. Teraz można ryby łowić normalnie jak prawdziwy Janusz biznesu. Aha, już przestało padać? Okej. Zobaczymy, co wyłowimy. Aha, no tak, zapomniałem, że przecież ja mam to. No dobra, to robimy próbę number one. Ciekawe, co tu można wyłowić fajnego. Weź. I wyłowiłem dorsza. Nie, nie, to tyle czasu to ja nie mam, żeby... No dobra, tyle surowców, tyle mam, coś może zrobię sobie chatę z kamienia. W sumie mogę pomyśleć nad tą inwestycją. Tylko to musiał poprzepalać ten kamień, bo on jest brzydki. Dobra, to to jak się pali, będzie surowiec, to będzie budowane.